Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę z Heavy Rain.
Ojciec porwanego Seana Marsa. Ostrzegamy, że jest uzbrojony i bardzo niebezpieczny. Policja już prowadzi pościg. Mamy nadzieję, że wkrótce przekażemy dobre wieści o pojmaniu tego zwyrodnialca.
Przyniosłam jedzenie. Nie wiem, co lubisz, więc jest trochę wszystkiego. Spróbuj.
Madison, czemu mi pomagasz? Nic o mnie nie wiesz. Jeszcze mogłaś zginąć.
Nie wiem, pomyślałam, że to, co robię, jest słuszne. Potrzebowałeś pomocy, pomogłam. Pełno cię w wiadomościach, Etan. Każdy glina w kraju ma nakaz aresztowania. Mówią, że jesteś zabójcą z origami. To prawda? Jesteś mordercą, Etan?
Czas... A czasem tracę świadomość. Zupełnie nie wiem, co wtedy robię. Jakbym był zupełnie inną osobą. Jedyne, co pamiętam, to ciała. Ciała w wodzie.
A czemu jesteś ranny, Etan? Co robiłeś w tym mieszkaniu?
Myślę, że jakaś część mnie sprawdza, jak bardzo kocham Seana. Chcę wiedzieć, czy kocham go aż tak, żeby go ratować. A to znaczy, że jakaś część mnie wie, gdzie jest Sean. Żeby się tego dowiedzieć, muszę przejść te próby.
Czemu nie powiesz tego policji?
Co niby powiedzieć? Że mam rozdwojenie osobowości i topię dzieci? Że porwałem syna? Nigdy mnie nie wypuszczą, a ja muszę ratować Seana. Nie mam wyjścia. Jestem jego jedyną szansą. Kiedy Sean będzie bezpieczny, oddam się w ręce policji, ale nie wcześniej.
Nie wytrzymasz tego wszystkiego. Przecież to cię niszczy, Etan.
Liczy się tylko to, żebym odnalazł Seana.
Musi być inny sposób.
Nie rozumiesz, nie ma czasu. Sean zginie za kilka godzin. Nie ma innego wyjścia. Madison, proszę cię. Odejdź. Zapomnij o wszystkim, nic więcej już nie możesz dla mnie zrobić. Jeśli chcesz mi pomóc, odejdź. Pozwól mi zrobić to samemu.
Widzimy w tym odcinku, że Etan ma po prostu mętlik w głowie. No ale my dobrze wiemy, że to nie może być on. Ale sprawy się tak potoczyły. No dziwi mnie fakt, że policja i nawet agent F B I nie zwrócili uwagi, że Etan stracił dziecko dwa lata temu i jego stan zdrowia pogorszył się dwa lata temu, a seryjny morderca działa od trzech lat, więc tutaj właśnie się nie łączy to. To jest dość spore przeoczenie. No i myślę, żeby do tego nie dopuścili raczej, raczej policjanci. Etan w taki sposób został zmanipulowany, że po prostu sam myśli, że jest tym mordercą, który <laughs> topi dzieci. Tak jak my na początku pomyśleliśmy, tak Etan teraz myśli.
No zobaczymy, co dalej się wydarzy, jakie możliwości da nam gra. Także to w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.